Witam Was serdecznie i zapraszam na 34. odcinek Opowieści Ammy. Dzwonek rozdzwonił się na dobre akurat w tym momencie, gdy Adamowi po długich zmaganiach udało się ukołysać dziecko do snu. Cholera, co za menda się dobija, syknął wściekły i ciągnąc za sobą wózek, energicznie otworzył drzwi. Słucham panią. Od razu mówię, że nie życzę sobie specjalnych ofert, propozycji handlowych czy innych tego typu usług. Kobieta odsunęła nieco czapkę i odsłoniła twarz, zdejmując przeciwsłoneczne okulary. Tato, mogę wejść? Sylwia? Graczyk wytrzeszczył oczy. Niemowlę w wózku wierciło się niespokojnie, więc nie przestając go kołysać, otworzył szerzej drzwi. Gdy zdjęła wierzchnie ubranie, Adam zaniemówił. Zamiast eleganckiej brunetki z długimi, prostymi włosami stała przed nim krótko ostrzyżona blondynka, bez makijażu, w szarym dresie i rozczłapanych butach. Co się tak gapisz? Musiałam zmienić imidż, żeby wrócić. Wzruszyła ramionami i rozejrzała się dokoła. Tu też jest inaczej, od kiedy powiększyła ci się rodzina. Zwariowałaś? Wiesz, ile mnie hajsu kosztowało uciszenie tych pierdolonych pornofilów? Dziecko rozpłakało się na dobre. Graczyk pchnął gwałtownie wózek w stronę Sylwii. Zrób z nim coś, bo mnie szlag trafi od tego wrzasku. Chłopczyk zanosił się od płaczu. Sylwia podeszła bliżej. No nieźle, mały, skądś to znam. Ostrożnie wyjęła dziecko z wózka i położyła na przewijaku. Unoszący się zapach nie pozostawał wątpliwości co do przyczyny wrzasku. Przynieś mi mokre chusteczki i pampersa, skinęła na ojca, który pisał jakiegoś SMS-a. Podał co trzeba, odwracając głowę i zatykając nos. O, chyba tatuś nie bardzo uczestniczy w pielęgnacji syna. Sylwia sprawnie przewinęła małego i wzięła go na ręce. W zamku zachrobotał klucz. Kim pani jest? Głos Martyny zaskrzeczał nieprzyjemnie. Proszę zostawić moje dziecko. Co się rzucasz? Przewinęłam go, psie dar. Sylwia? A ty nie powinnaś być gdzie indziej? Spojrzenie Martyny i ten jeden, jedyny, subtelny, niemal nieuchwytny, a jednak wyraźny akcent tonalny w jej pytaniu, niczym błysk jaskrawego światła otworzył umysł Sylwii. Jednym ruchem wręczyła dziecko Adamowi. Ty suko! Zanim Martyna zdołała zareagować, potężny cios z pięści pozbawił ją równowagi, a Sylwia w mgnieniu oka znalazła się razem z nią na podłodze. Nagrywaj, stary, będzie show w sieci, może coś na tym zarobimy. Chwyciła za związane w ogon włosy Martyny i uderzyła jej twarzą o parapet, rozkwaszając nos.
Zaskoczony Graczyk z wrzeszczącym maluchem na ręku usiłował coś mówić, ale Sylwia, siedząca okrakiem na plecach Martyny i okładająca ją pięściami, niewiele z tego słyszała. Jej furię przerwał potężny, wymierzony przez ojca kopniak w plecy. Zatrzymała się w bezruchu i z grymasem bólu na twarzy. I dopiero wtedy dotarły do niej jego słowa, które zostały w pamięci na zawsze. Wynoś się z mojego domu! Graczyk chwycił ją za barki i dosłownie wyrzucił na wycieraczkę przed wejściem. Z tyłu za nim przyczłapała Martyna z zakrwawioną pieluchą przy nosie. Nie dostaniesz tej chałupy, bo Anka nigdy cię jej nie sprzeda. To się okaże. Sylwia odzyskała głos, choć ból zapierał oddech w piersiach. Zobaczymy, kto ma lepsze metody przekonywania, wywłoko. Martyna zatrzasnęła drzwi z takim hukiem, że słyszeli to chyba wszyscy mieszkańcy ekskluzywnego apartamentowca. Anna krzyknęła, zaskoczona niespodziewaną obecnością skulonej osoby przed drzwiami. Wracając od ciotki Anny, nie śpieszyła się ani nie czuła zimna. Powoli docierały do niej szczegóły rodzinnego dramatu. Nieszczęśliwy wypadek Marty, jej kalectwo, oschłość babci. Bezwiednie otworzyła furtkę i, szukając kluczy w torebce, niemal wpadła na Sylwię, która, zwijając się z bólu, nie była w stanie się wyprostować. Masz jakieś prochy przeciwbólowe? Cedziła słowa przez zaciśnięte zęby. Jasne, już daję. Co ci się stało? Ten skurwiel kopnął mnie w nerkę. Kto? Mój ojciec. Mniej więcej kwadrans później podwójna porcja tabletek spowodowała na tyle znaczącą ulgę, że Sylwia zdołała normalnie usiąść i skorzystać z toalety. Cholera, jest źle, sikam krwią. Wezwę karetkę, Ania sięgnęła po telefon. Poczekaj, muszę się jakoś ogarnąć, zresztą nie mam dokumentów. Sylwia! Sytuacja była na tyle niecodzienna, że Anna nie wiedziała, jak się zachować. Zaparzę ci herbatę albo rumianek i wezwiemy lekarza. Dobra, dobra, pożycz telefon, muszę zadzwonić do matki. Słuchaj, Anka, za nic w świecie nie sprzedawaj domu tej suce. To oszuści, ona i mój ojciec. Przyrzeknij, że nie sprzedasz im chałupy. Na razie i tak nie mam z nimi kontaktu, bo firma jest zamknięta. Z piwnicy od dłuższego czasu dochodziło coraz bardziej natarczywe miauczenie Huga, więc Anna czym prędzej pobiegła, żeby mu otworzyć i dać jeść. W międzyczasie do jej uszu dotarły strzępy rozmowy Sylwii z matką. Nie obchodzi mnie to. Przyjedź zaraz. Mam to gdzieś. Czyli jak zawsze. Najpierw kłótnia, a potem zgoda i wspólne zakupy. Kot plątał się między nogami i z zaciekawieniem patrzył na Sylwię, która naprawdę źle wyglądała.
Muszę się położyć. Masz coś do jedzenia? Z tego bólu zapomniałam, że od wczoraj nic nie jadłam. Mama przyjedzie najwcześniej za 2 godziny. Jasne, chcesz kanapkę czy jajecznicę? Sylwia zamyśliła się. Nie wiesz, czy Seba ma kogoś? Wydaje mi się, że nie. A ty ciągle bez zmian? Koleś na kaczych nogach? Anna spojrzała na nią z błyskawicą w oku i nożem do smarowania kanapek w ręku. Dobra, dobra, sorry. No ale za przystojny to on nie jest. Sylwia! Anna spojrzała przenikliwie i poważnie. Zniknęłaś bez śladu, a teraz nagle wracasz w starych ciuchach, bez dokumentów. Twój tata kopie cię po nerkach. To nie w twoim stylu. Co się naprawdę stało? Zjem coś, a potem ci opowiem, okej? Wyczerpanie Sylwii było tak potężne, że po przełknięciu zaledwie jednej kromki chleba przeniosła się na starą wersalkę i usnęła z kotem na kolanach. Anna krążyła nerwowo po kuchni, obserwując jej oddech. Naprawdę bała się o jej zdrowie, a z drugiej strony nie chciała robić nic wbrew jej woli, zwłaszcza że cała ta sytuacja była mocno podejrzana. Zerkała co chwilę na zegarek w oczekiwaniu na przyjazd Graczykowej. Dochodziła 23, gdy przed furtką zatrzymał się samochód. Nareszcie Anna założyła ciepłą bluzę i zbudziła Sylwię. Nikt jednak nie wysiadał z auta. Zadzwoń do mamy, żeby weszła na chwilę, może napije się herbaty. Anna podała Sylwii swój telefon i skierowała się w stronę drzwi wejściowych. Stój! Sylwia krzyknęła pełnym głosem. Za nic w świecie nie otwieraj, rozumiesz? O co chodzi? Moja matka dopiero dojeżdża do Wrocławia. Rozległ się dzwonek. Serce Anny zaczęło łomotać jak szalone. Co mam robić? Wyszeptała z przerażeniem w oczach. Idź do korytarza i zapytaj kto, ale nie otwieraj. Nogi dygotały jej tak mocno, że złapała się ściany. Kto tam? Usiłowała powstrzymać drżenie głosu. Sylwia stała 2 kroki za nią. Aniu, otwórz, mam wiadomość od twojej przyjaciółki. Jakiej przyjaciółki? Sylwii Graczyk, czeka na ciebie w samochodzie. Anna zdrętwiała, nie mogła wydobyć z siebie głosu. Za to Sylwia zareagowała błyskawicznie. Zagaduj go, szepnęła jej prosto do ucha i sycząc z bólu wskoczyła do kuchni. Wróciła w ciągu 2 sekund z telefonem. Odblokuj, szybko. Ręka Anny trzęsła się tak intensywnie, że trudno jej było przyłożyć palec do czytnika. Tymczasem męski głos zza drzwi przynaglał. Możesz otworzyć? Niech Sylwia sama tu przyjdzie. Anna odzyskiwała powoli resztki zdrowego rozsądku i próbowała opanować dygot całego ciała. No, nie bardzo może się ruszyć, bo ma małą kontuzję. Nie wyjdziesz do niej na chwilę?
Muszę się ubrać. Anna rozpaczliwie zerkała w stronę kuchni, ale Sylwia zniknęła jej z oczu. Słuchaj, nie będę stał na mrozie. Głos z zewnątrz był coraz bardziej zniecierpliwiony, choć wydawał się jakby znajomy. Z oddali chrapliwym basem zawołał drugi. Co jest, kurwa, nie otwiera? Zaraz jej pomogę. Anna czuła, jak cała krew odpływa z jej twarzy. Wpadła do kuchni, rozglądając się nerwowo. Sylwia wystawiła głowę z łazienki i zgasiła światło w kuchni. Pały zaraz tu będą, zagaduj go, dalej, no już. Jest ich dwóch, nie wiem, co mówić. Powiedz, że nie możesz znaleźć kluczy, wymyśl coś. Na wylotową wtoczył się wolno mały samochód Ewy Graczyk. Teraz ręce Sylwii zatrzęsły się jak galareta. Z trudem wybrała numer telefonu matki. Zawracaj na główną drogę, nie wychodź z samochodu i dzwoń na pały, rozumiesz? Krzyczała szeptem do matki. Brzdęk wybitej szyby w kuchennym oknie i przeraźliwy pisk obu dziewczyn zabrzmiał równocześnie z dzikim wrzaskiem pani Ewy, dochodzącym z zewnątrz. Sylwia jednym ruchem wciągnęła Anię do łazienki i zasunęła starą zasówkę drzwiach. Jej matka krzyczała i trąbiła klaksonem. Przez kilka sekund, chyba po raz pierwszy w życiu, Sylwia zadrżała na myśl o swojej mamie. Nie wiadomo, czy napastnicy byli uzbrojeni, ale z całą pewnością mogli wyrządzić krzywdę kobiecie, która była świadkiem ich przestępstwa. Jak na złość, upuszczony na podłogę w kuchni telefon Ani ciągle dzwonił, jakby się zaciął, a pani Ewa ciągle wrzeszczała. Sylwia otworzyła jakąś szafkę, chwyciła nożyczki i celując przed siebie stała z uniesioną ręką, gotowa do wykłucia oczu napastnikowi. Wreszcie w oddali zawyły policyjne sygnały. Dziewczyny odetchnęły, a w zasadzie zaczęły ponownie oddychać. Sylwia szarpnęła zasówkę i otworzyła drzwi. Strach o życie matki wziął górę nad zdrowym rozsądkiem. Przez wybite okno zobaczyła na tle śniegu jakąś szamotaninę. Rzuciła się przed siebie z krzykiem: zostawcie ją! Adrenalina znieczuliła ból nerki na tyle skutecznie, że dziewczyna była gotowa bić się z bandziorami. Anna popędziła za nią. Jeden z napastników uciekał w stronę zarośli, a na drugim siedziała pani Ewa i jakiś facet. Seba? Ania poznała zakapturzoną sylwetkę. Skąd ty się tu wziąłeś? Nic ci nie zrobił? Sebastian wycierał śniegiem ręce. Koleś trochę oberwał, jak chciał uciekać. Mama Sylwii trzymała za włosy typa, który leżał zakrwawiony i oszołomiony. Dalszy przebieg akcji rozegrał się błyskawicznie. Przed dom Ani zajechała karetka pogotowia. Dwa radiowozy policji i straż pożarna były tuż za nimi.
Okazało się, że Sylwia zdążyła wysłać SMS-a ratunku do wszystkich osób, których numery widniały w telefonie Ani. Sebastian zareagował błyskawicznie i jako pierwszy dotarł na miejsce. Jego brat zwołał po drodze kilku kumpli, którzy właśnie w tym momencie parkowali na wylotowej i na widok niebieskich świateł grzecznie schowali kije bejsbolowe do bagażnika starej BM-y. Między tą gromadą przeciskał się Michał w stroju ochroniarza. Kiedy lekarz z ambulansu zajmował się Sylwią, a policjanci zabezpieczali teren i wyprowadzali zakutego bandziora, rozdygotanej Annie dosłownie przez sekundę mignął profil jego twarzy. Kierownik? Nie mogła uwierzyć. To ten znajomy głos zza drzwi. Minęła 1:30 w nocy, zanim wszystko ucichło. A Michał z Sebastianem skombinowali kawał dykty, żeby zabezpieczyć wybite okno. Ania po raz pierwszy w życiu bała się tak panicznie, że dosłownie trzymała Michała za rękaw, co chwilę zerkając w stronę okna. W kuchni było przeraźliwie zimno. Nie możesz tu sama zostać. Spakuj się i jedziemy do mnie. Kot dostał w piwnicy podwójną karmę. Powinno mu do jutra wystarczyć. W drodze Anna po raz kolejny roztrząsała wszystkie szczegóły tego okropnego zajścia. O co im chodziło? Przecież kierownik wiedział, że w domu nie ma nic cennego, więc raczej nie był to napad ratunkowy. A Sylwia? Skąd się tam wzięła? Weszli na palcach do mieszkania. Przyjemne ciepło otuliło jej ciało, gdy kładła się spać w wygodnym łóżku Michała. Jednak sen nie przychodził. Światło ulicznych latarni padało na regał z modelami galaktyk, statków kosmicznych i różnych dziwacznych urządzeń. Z sypialni za ścianą dochodziło chrapanie pana Andrzeja. Tu było dobrze, przytulnie, bezpiecznie. Ale jak dalej żyć? Jak wrócić? W uszach wciąż brzmiał agresywny głos bandyty i brzdęk wybijanej szyby. Kiedy 2 dni później składała zeznania na policji, komisarz kilkakrotnie wracał do wątku sprzedaży domu. Czego ekipa Graczyka szukała w piwnicy? Czy na pewno nic ważnego stamtąd nie wywieźli? Tam naprawdę nic nie było. Jedyne, co znaleźliśmy, to listy mojego taty i stary akt notarialny. Spojrzała w twarz śledczego ze szczerym zdziwieniem, po czym prawie podskoczyła na krześle, gdy policjant wykrzyknął. Jaki akt? Chodzi o działkę za domem. Dziadek kupił ją dla mojej mamy i dla mnie. No, to mamy trop. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro.